Słuchajcie, dzisiaj taka kwestia sporna, czy tego typu szybkozłączki można regenerować, czy nie. No i ja chciałem tutaj sobie ją usprawnić, bo mi olej cieknie, na przykład z tej. Yy, wymieniłem tutaj ten o-ring w środku. Tutaj nie widać, ale tutaj chodziło głównie o te. Tam jeszcze jest taki pierścień teflonowy czy, czy jakiś. Wymieniłem te o-ringi, leci dalej, cieknie dalej. Po przeglądałem internet, nie ma nigdzie informacji. Kiedyś to tam w P G R-ach coś tam reanimowali te łączki i coś tam lepiej było. No teraz tego się już nie zrobi. Chodzi o to, że po prostu ten o-ring, on ma jakiś konkretny tam wymiar i może jakby dostał taki sam, to by to coś zmieniło. Tylko że tak jak widać, tam jeszcze jest to, to ustrojstwo, które trzyma olej. Tam to też się wyrabia i też po prostu nie, nie trzyma to oleju. Jak się odepnie tutaj gniazdo od gniazda, to też będzie cieknąć. Także w grę wchodzi tylko wymiana. Tu już mam cały zestaw podładowacz kupiony i do tyłu jeszcze jedną parę mam szybkozłącz, wymienię i mam nadzieję wycieki oleju ustaną.